Dobra, siemano widzowie. Dzisiaj jestem z kilkoma widzami. E, w... Poczekajcie. Oj! Ja... Ja... Ja pierdziela. Wyślij mi to zaproszenie, Madzia. To chyba ona była. Oj, uj, uj. Mm, dołącz. Przez przypadek mi się tu wyszło. Włączyłem nagrywania. Włączyłem nagrywanie. O, piszę hejka widzowie. A, a tam nie bierze. Przepraszam widzowie, ale mój tata wszedł do pokoju. O, subskrybuj! I lajkuj, i lajkuj, i lajkuj. Dobra, robimy wesoły autobus. Dać. Porywania. Gdzie? W, w co? Pa. Czyli chyba nie. Ok. Ok. Ej, ona tam się przeniosła, ona mnie oszukała. Oszukała mnie. Ona ta, ona gdzieś się przeniosła. Dobra, widzowie. O, przynajmniej Kasia, a ty Kasia? Love, lowerty, lowerty. Przepraszam widzowie za tata. Przepraszam, bo on mi tu wchodzi cały czas.
To... Dobra, idziemy tu. Zaakceptuj. Bierzemy i na starcie piszemy R P. Wrócę do was zaraz. Dobra, napisane widzowie R P dom jedenaście. Mam włączę jakąś tu muzę, może tacos? Tacos. Jaka to muzyka?
It's raining tacos from out of the sky.
Tacos is nice.
Tacos.
Tacos is nice.
No need to ask why.
Is nice. Po prostu sprawdzamy, co tu się dzieje na tych serwerach. Zawsze jak ja robię R P, to, to nikt nie przychodzi, a jak ktoś robi, to, to wszyscy ze serwera przychodzą. Naprawdę. Pierdziele. Pyk, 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 pyk. Dobra, idziemy. <coughs> Mm. No, co ktoś przyszedł.
It's raining tacos.
Tacos.
Raining tacos.
Tacos.
Raining tacos.
No nikt nie chce grać ze mną, widzowie. Trochę się na was obraziłem za to. Wrzuciłem, że, że o dziewiętnastej trzydzieści gramy. A tu nikt, tylko jakaś Madzia dołączyła i to tyle, jej brat. Jej brat, jedynie to tu jakiś Filip jeszcze. Ale on chyba nie jest moim widzem. No nie jest.
Just open your mouth and close your eyes.
Zdecydowanie.
It's
Zdecydowanie nie jest. Jestem dla was bardzo przykro. Jest mi bardzo przykro. Jej, jej, ha, jej, jej, ha. No dobra, nikt nie zagrał. To kończymy, widzowie. Pa. Nara.